Dobre uczucie, bo mecz wygrany, debiut udany, dlatego jestem zadowolony. Pewnie, że jeszcze tam pełnego zgrania nie może być, bo dopiero wczoraj dojechaliśmy z Bartkiem Jureckim do drużyny i tylko rano dzisiaj mieliśmy taki leciutki trening. I oczywiście po całym grudniu mieliśmy 7 meczy w grudniu w klubie, że takiej świeżości nie ma, ale myślę, że zobaczyliśmy dzisiaj sporo dobrych akcji, udanych w ataku i obrona bardzo stabilnie stała i bramkarze dobrze bronili, dlatego też no, zwycięstwo tak jest też ok w tej wysokości. Myślę, że w wszystkich punktach możemy się jeszcze polepszyć, jeszcze bardziej się zgrać i na to będziemy mieli jeszcze teraz czas w następnych dniach tutaj na turnieju i w dalszym czasie w styczniu, bo oczywiście to teraz jest dopiero no, drugie takie zgrupowanie z drużyną i brakuje zgrania bez dwóch zdań i dlatego każdy trening pomaga i żeby poznać bardziej chłopaków, którzy obok mnie stoją.